Dzisiaj zrobimy tradycyjnego pstrąga potokowego, tęczowego w koperku, w ziołach. Będzie on pieczony w piekarniku około pół godziny. Smacznego. Tak naprawdę każdy takiego pstrąga może przyrządzić po swojemu, na swój sposób. Jakkolwiek to, jak to zrobi, to będzie dobrze. Czy to będzie pieprz ziołowy z trawą cytrynową, zioła prowansalskie, pieprz cytrynowy. Ja dodam również odrobinę rozmarynu. Wszystko będzie na pewno pyszne. A tak wyglądają już rybki po przyprawach. Pieprz ziołowy, trawa cytrynowa, rozmarynu troszkę, sól, pieprz. A jak już dojdziemy do takiego etapu, to będziemy napychać brzuszki koperkiem i masłem. I tak oto w takiej postaci rybki będą czekały na gorący piekarnik.